Sprawdzam nowy kalendarz adwentowy z Ritualsa. Dostałam od nich paczuchę. Zaczynamy od pudełeczka numer jeden. Zmiękczacz i zapach do prania. Ja już to miałam ostatnio w Mystery Boxie, który kupiłam. Bardzo lubiłam do pościeli. Od razu dwójka. Malutka świeczka, trójka i balsam do rąk. Górka jest już większa. Chusteczki do samochodu. Ja sama mam takie i nawet po takim czyszczeniu to super pachnie w aucie. Piątka i identyczna sytuacja ze świeczką. Mała świeczka. Szósteczka. To rękawice peelingujące. Bardzo lubię te rękawice peelingujące. Nie używam peelingu, tylko sobie właśnie taką rękawicą po prostu myję ciało. Siódemka, trochę większa. Już trzy rzeczy z Rituals Sakura. To jest po prostu pianka pod prysznic, tylko taka mniejsza. Ósemka. To jest jakaś miniaturka Shimmering Body Oil. Dziewiątka. Dezodorant. Nie wiedziałam, że mają. Dziesiątka to taki mus, to jest nawilżający do ciała i to też jest Sakura. Dajcie w ogóle znać, który zapach jest waszym ulubionym. Kolejna świeczka, ale tu już jest adekwatny karton. To jest chyba najlepszy jak na razie. To jest e, Cashmere Rose. Dwunastka. Oho, to jest pianka pod prysznic z tego nowego zapachu i on jest cudowny. To jest pełnowymiarowy produkt. Trzynastka. Mydło, takie mini. Powiem Wam szczerze, ja chciałam tego trochę spróbować. Właśnie mycia włosów taką po prostu w kostce, że zero waste i tak dalej. Fajnie, będę miała okazję. Czternastka. Balsam do rąk, taki malutki. Mgiełka do włosów i ciała. To jest ulubiony zapach mojej mamy. szesnaście. To samo, ale Rituals of Sakura. siedemnaście. Większe. Zapach do domu. Osiemnastka. Mydło do rąk. Fajnie, bo będzie taki komplecik. Mógł sobie stać.